Hej, co tam widać za oknem? Siedzę w krzesełku, tak? I kogo tam widać? No tak. Widać plac zabaw, ale przede wszystkim to widać też Piotrusia, bo się odbija. Tak? Jakiś drugi chłopczyk tam siedzi. Tak. Tak. Siedzimy w krzesełku. Tak. I patrzymy przez balkon, co się tam dzieje ciekawego na osiedlu. Samochody jeżdżą, tak. Ludzi mało chodzi, bo jest taka pogoda trochę się średnia. Ale i tak jest super, tak? Piotrusiu? Piotruś? Fajnie? Fajnie tam? No tak, tak. <laughs> Za chwilkę pójdziemy na spacer, to zobaczymy na żywo, dobra? A nie tak tylko z krzesełka. Dobra? No. No to super. To pa.